Witamy serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Szanowni Państwo, no, ceny paliw w ostatnich tygodniach to już między siedem a osiem złotych. No już właściwie, jak widzimy na tablicy, przekracza osiem złotych. Zresztą tablice tutaj już są do wymiany, bo wiemy, że stacje zamawiają już tablice czterema cyframi. W niektórych miejscach już takie funkcjonują, bo przygotowujemy się na przekroczenie kolejnego progu bólu. Pierwszym było pięć złotych, teraz już będzie to dziewięć złotych, a następnie przekraczamy dziesięć złotych, zwiększając liczbę cyfr, które dotyczą właśnie ceny paliw. No ale jaki koniec każdy widzi. Natomiast interesujące jest to, jak to komentuje rząd. A rząd komentował to jeszcze jakiś czas temu wzrost cen paliw w ten sposób. A ceny rosną, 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 a premier na nic nie ma wpływu. Rząd pisał to oczywiście na swoim oficjalnym, a właściwie na oficjalnym koncie Prawa i Sprawiedliwości na Twitterze z ironią, ale dwanaście lat temu, kiedy w rządzie był ktoś inny. I teraz to, co kiedyś było oczywistym żartem, rząd powtarza jako coś zupełnie serio. To znaczy rząd powtarza, że ceny paliw, ich wzrost nie ma nic wspólnego z polityką rządu. Tymczasem przypominam, że inflacja, w tym w szczególności inflacja dotycząca paliw, zaczęła się już na początku zeszłego roku, czyli na długo przed wojną, która to jakoby miałaby być powodem głównym i jedynym szalejącej na całym świecie inflacji cen paliw. A jakie są prawdziwe powody? Prawdziwe powody to oczywiście idiotyczny, bezsensowny, bezprawny lockdown, który zaburzył łańcuchy produkcji. Prawdziwe powody to wikłanie Polski w szkodliwe dla Polski systemy opłat emisyjnych, to horrendalne podatki, w tym podatki dotyczące paliw i absurdalne rozdawnictwo, które, jak słyszymy, ma roz-, rozrastać się jeszcze do coraz większych rozmiarów i ten rozrost rozdawnictwa, na przykład wzrost kwoty pięćset plus, popiera nie tylko Prawo i Sprawiedliwość, ale i e, druga strona duopolu rządzącego Polską od lat, czyli Platforma e, Obywatelska. Więc takie są realne powody i takie są realne powody i dlatego, o czym szczegółowo powiedzą, mam nadzieję, moi koledzy, dlatego w Polsce ceny paliw rosną szybciej i na znacznie wyższe poziomy, wbrew temu, co mówi rząd, niż w innych krajach na świecie. Oddaję głos posłowi Krzysztofowi Tudujowi.
Dziękuję. Szanowni Państwo, paliwo w Polsce drożeje najszybciej w całej Unii Europejskiej. Rząd idzie w zaparte i w swojej fałszywej propagandzie twierdzi, że nie jest tak źle, że cena paliwa w Polsce nie jest tak wysoka w stosunku do innych krajów. Natomiast jest odwrotnie. Paliwo i gaz nigdzie w Unii Europejskiej nie drożeje tak szybko jak w naszym państwie. I dla przykładu, od lutego do trzeciego tygodnia maja litr benzyny w Polsce zdrożał o trzydzieści dziewięć eurocentów, czyli o złoty osiemdziesiąt. Olej napędowy o trzydzieści pięć eurocentów, to jest złoty sześćdziesiąt. Gaz o osiemnaście eurocentów, to jest osiemdziesiąt dwa grosze. E, oczywiście to, to nie koniec, bo widzimy tutaj za nami, co się, e, co się dzieje. Natomiast, szanowni państwo, suche ceny paliw to nie wszystko. To nie wszystko, dlatego że jeżeli ma się, jeżeli zarabia się miliony, to nie odgrywa roli, ile kosztuje paliwo. Natomiast bardzo istotną kwestią jest to, ile można kupić paliwa za swoją wypłatę. I proszę Państwa, za średnią pensję w Polsce można kupić obecnie pięćset czterdzieści litrów paliwa. Kiedy w Niemczech to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery litry, w Słowenii osiemset dwadzieścia siedem. No, Szwajcaria dwa tysiące trzysta osiem litrów, na Węgrzech sześćset dwadzieścia jeden. Średnia unijna, szanowni państwo, to dziewięćset pięćdziesiąt siedem litrów paliwa za, za średnią pensję. W zestawieniu dwudziestu dziewięciu państw Europy Polska jest na dwudziestym pierwszym miejscu. Także jest źle i nadziei nie widać. Oddaję głos posłowi Arturowi Dziamborowi.
Szanowni Państwo, środowisko wolnorynkowe obniżkę ceny paliw postulowało od zawsze. My mieliśmy pretensje do rządu wtedy, kiedy wszyscy Polacy byli przyzwyczajeni do cen typu cztery pięćdziesiąt pięć złotych i wtedy sugerowaliśmy, że można odpodatkować paliwa i sprawić, że zejdą poniżej czterech złotych. Teraz, jak Państwo widzicie, mamy już osiem. Mamy już osiem, idziemy do dziesięciu, co widać po akcji wymiany tych, tych wyświetlaczy. Także niestety najprawdopodobniej będzie tylko gorzej. No i nasza ustawa, ustawa Tanie Paliwo, którą po raz kolejny składamy na tym posiedzeniu do pani marszałek pod rozwagę, z nadzieją, że będzie ona procedowana, to ustawa, która obniża cenę tego paliwa, likwiduje opłatę paliwową, opłatę emisyjną, dwa podatki, które Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło w poprzedniej kadencji. Więc to nie jest coś nowego, to jest coś, co my mówiliśmy od zawsze. Mówiliśmy, że Prawo i Sprawiedliwość nie powinno wprowadzać i podwyższać tych podatków, powinno je zlikwidować w tym momencie. Mówimy o obniżce V A T u na stałe, ponieważ przypomnę Państwu, że ta obniżka V A T u, która w tym momencie trwa, ona trwa tylko do końca lipca. pierwszego sierpnia ona się kończy i wtedy z tych ośmiu zrobi się może dziewięć nawet. No i oczywiście akcyza, którą chcemy, chcemy zminimalizować. Te wszystkie zmiany mogłyby pozwolić dziś na obniżenie tej kwoty o złotówkę, może nawet więcej. Także nic, tylko to procedować. Nie rozumiemy tego uporu ze strony rządu Prawa i Sprawiedliwości, żeby tego, żeby tego nie wpuszczać nawet pod obrady, ponieważ W Sejmie nie odbyła się nawet dyskusja na ten temat. Pani marszałek po prostu nie dopuściła nigdy tego do dyskusji w Sejmie. Także nawołujemy jeszcze raz. Teraz poproszę posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże kierowcom, użytkownikom transportu kołowego, póki jeszcze silniki spalinowe nie są u nas nielegalne, póki jeszcze w ogóle możemy jeździć po ulicach polskich miast, po polskich drogach, nie popadając w bankructwo z uwagi na represje, których cały już system został wdrożony. Zauważmy, że cena paliw to tylko jedno z narzędzi karania Polaków za to, że są przedsiębiorczy, ruchliwi, że po prostu chcą żyć normalnie. Mamy horrendalną politykę mandatową, mamy zwężanie dróg tutaj w Śródmieściu, w stolicy, w Warszawie. Wszystko to oczywiście jest oparte na, na grząskim gruncie doktryn rozmaitych zielonych ładów, które zmierzają pod pretekstem ratowania planety do tego, żeby, żeby człowieka unieruchomić i perspektywicznie zniewolić. My zatem upominamy się o to, żeby dało się żyć normalnie i wskazując tutaj po raz kolejny na ten wyświetlacz z ceną, która przebiła już pułap ośmiu złotych, a jak tak dalej pójdzie, to nie trzeba będzie przywrócenia tego V A T u, żeby, żeby przekroczyła dziesięć. Przypominamy, że Konfederacja jest jedną, jedyną formacją w tym Sejmie dziewiątej, mam nadzieję, że i szeregu następnych kadencji, która nie popiera z zasady żadnych podwyżek podatków jawnych i ukrytych. I nie tylko występujemy tu ze sprzeciwem i krytyką, ale mamy także cały wachlarz pozytywnych propozycji, kreatywnych rozwiązań. Wspomniana przez kolegę posła ustawa Tanie Paliwo autorstwa kolegi Witolda Stocha, ale do tego prąd bez V A T koleżanki Anny Bryłki i Jakuba Kalusa Tani węgiel. To już cały wachlarz, do którego mam nadzieję z czasem dodamy też i tanią amunicję. Tanią amunicję. Taką ustawę opracujemy. Szanowni Państwo, bo jeśli te trendy, to nakręcanie spirali inflacyjnej będzie kontynuowane, no to za chwilę będziemy pytali, po ile na stacji Orlenu jest wiązka chrustu, czy po pięć, czy po piętnaście złotych. Wiadomo, szanowni państwo, że to jest śmiech przez łzy, ale tak, rzeczywiście lasy państwowe ogłosiły, że wolno zbierać chrust, więc być może zaraz minister Sasin w porozumieniu z prezesem Obajtkiem wymyślą program który zostanie przedstawiony jako kolejny sukces rządu Mateusza Morawieckiego. Obniżka podatków, chrust bezpodatkowo, oczywiście do jakichś tam określonych gabarytów wagowych. Pytajcie o cenę chrustu na stacjach Orlenu. A jeśli nie chcecie żyć w takim świecie absurdu, popierajcie Konfederację, która głosi dobrą nowinę. Tanie paliwo, tani węgiel, prąd bez V A T. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.